Kolejna osoba wali wiadro. Ciachaj! Wal wiadro! A! Horda zombie, let's go! Ostatnio widzowie mieli 24 godziny na zbudowanie najładniejszego domu. No i w sumie patrząc na mapę stwierdzam, że no i bardzo ważna sprawa, mianowicie po pierwsze subskrybujcie kanał koniecznie z dzwoneczkiem ze względu na to, że
Jest dobrze.
Trzeba.
Po prostu trzeba.
Bo dzisiaj widzowie będą musieli zrobić coś wspaniałego. Będziecie musieli zrobić coś naprawdę potężnego i będziecie mieli na to tylko 4 godziny. Więc uwaga, musicie dzisiaj zbudować najładniejsze wejście do Netheru i zrobić najładniejszy safe zone w środku, czyli jakiś bunkier, wiecie o co chodzi? Czy nie wiecie o co chodzi? Kiwajcie główką, bo ja nie wiem, czy jesteście rozumni teraz. Dobrze, bardzo wspaniale. No i słuchajcie, każde 1000 łapek w górę, które wy zostawicie, to $500, które rozdam na serwerze właśnie grającym, więc jeśli będzie 10 tysięcy lajków, to zostaną 5000 dolarów do podziału oczywiście. Więc koniecznie zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie i lecimy. Generalnie tak, jeśli chodzi o miejsce na portal, myślałem, że tutaj jest idealny spot, patrzcie. Czy tutaj jest dobry spot, czy tu nie jest dobry spot? Tak według was, tutaj w tym miejscu. Halo, halo, halo.
Tak średnio powiedziała.
Średnio.
Co tak?
No, średnio, średnio.
Co to za pultanie się, wytyfy.
Wyrażanie opinii.
Ale jesteście frajerami wszyscy, nie? Może jeszcze siurki zacznijmy.
Tak, Yoshi.
Tak, Kto wybuduje największego siurka wygrywa w takim razie miejsce wyboru.
Dla mnie spoko.
Znaczy wybór miejsca, przepraszam, mówię jak debil dzisiaj. Raz, dwa, trzy, go! Lecimy w takim razie, lecimy w takim razie. Jazda, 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 jazda. Ej, Wojtuś, bo ty zacząłeś wcześniej, co to ma być?
Wcale, że nie.
Zacząłeś wcześniej. Wyjazd.
Wcale, że nie.
Dobra, 3, 1, pyk, koniec. Stop, stop, stop. Dobra, kto ma największego siurka teraz? Mamy tutaj problem. Dwaj panowie mają największego siurka. A nie, to...
Panowie, ty
Aha! Aha! Dobra, okej. W takim razie, no musicie się dogadać, Bluik i Monisia.
Ja ogólnie jestem
Walka.
Walka, dobra, walka, dobra, walka. <laughs> Nie! Jezu! Jakie to było okropne!
Mamy wygranego?
Boże! Dobra, ej, zostawcie mu te itemy.
Dziękuję.
Dobra, ja ci zaraz dam level. Boże, jaka ty jesteś okropna!
Króciutko.
Dobra, Monisia, wybieraj miejsce w takim razie. Chodź.
No ogólnie tutaj jest spoko dziura, w sensie tutaj by się dziurę zrobiło, <laughs> tak.
Spoko dziura.
Ale to ktoś już mieszka.
Ale tu ktoś mieszka już, patrzcie. Wochu tu mieszka już przecież, w tej dziurze.
Wytyfy!
W takim razie, moi drodzy, szanowni państwo, kochani moi, spójrzcie na mnie. Spójrzcie na mnie, jakbym był wspaniałym człowiekiem, bo nie jestem oczywiście.
Jeden.
Dobrze. Proszę się zamknąć. Teraz tak, jest godzina 17:45. Macie czas do 21:37, żeby zbudować ładne wejście do Netheru, ładny portal, ładny budynek to ma być i w Netherze ma być safe zone, czyli mają być tam sklepy, mają być tam bunkry i tak dalej. Macie się czuć tam bezpiecznie, możecie jakiś coś posadzić i tak dalej. Uwaga, czas, start! Odliczamy w takim razie niecałe 4 godzinki. Więc czas już leci, wy zacznijcie tutaj równać, nie wiem, wybierzcie sobie, kto będzie dowodził tak naprawdę. Ja jestem ciekaw, jak wam to wyjdzie. To jest praca grupowa tak naprawdę, więc może trochę to wyjść nieudolnie, ale no. Dobra, w takim razie ja zostawiam te niemyślące jednostki na godzinę mniej więcej, żeby sobie coś tutaj pobudowali. Już widzę, że tutaj ruszyli budowę, więc będę kontrolował ich mniej więcej co godzinę. I ogółem chciałem powiedzieć, że tak, mam czapkę na głowie ze względu na to, że zmieniłem fryzurę, a Pokażę wam ją dopiero w momencie, kiedy przekroczycie 650 tysięcy widzów na kanale, więc subskrybujcie koniecznie, jeśli nie subskrybujecie, bo ponad 50% osób jeszcze nie subskrybuje. No i jeszcze na Instagramie YoshihitoMayo zostawcie followka ze względu na to, że na Instagramie musi być 175 tysięcy i na Instagramie najpierw zobaczycie moje nowe włosy. No, więc jeśli jesteście aż tak ciekawi mojego życia, no to wiecie. Skoro jestem waszym 10. ulubionym twórcą kontentu dla idiotów, to no właśnie, ktoś siurka zaczął budować. Wbijam do was po godzinie w takim razie. Sprawdzam, co wy tutaj... Czemu portal jest tutaj? Halo? No, no,
Wow!
No i widzę, że no nie obyło się bez siura, oczywiście. Nie wiem, kto to wymyślił. Monisia, ty wymyśliłaś siura?
Specjalnie dla ciebie.
Przypominam, że zostały wam no niecałe 3 godziny, żeby to skończyć wszystko. A widzowie będą oceniać, czy należy się wam nagroda, czy nie, w ankiecie, Więc ja bym ruszył dupę.
Więc proszę od spawnu.
Wy się nie patrzcie na mnie, tylko pracujcie, halo! Do roboty wracać! Monisia, dawaj, pokazuj mi.
Ale tak, tutaj mamy piękne wejście. Zrobilibyśmy to dalej, ale no niestety nie mamy tutaj dostępu.
Czy piękne, to bym się, nie wiem, nie zgodził.
Tutaj w ogóle jest piękne.
Ze szkła by było ładniejsze, jakbyście tutaj szkło zrobili po bokach.
Ale weź pod uwagę, że my tu patrz, jakie mamy piękne, żeby wiesz, że nie latające, więc...
No, no co? O, te pilary są bardzo ładne, pilary są bardzo ładne. Ktoś zrobił ładne filary teraz.
Tak, one są po to, żeby, wiesz, prawa fizyki. Tu jest ogólnie bardzo piękny siurek, który jest jeszcze nieskończony.
Zwróć uwagę na podłogę, jaki piękny obsydian.
Znaczy...
Tak, obsydian, bo...
W sensie, spodziewałem się, że to zdanie będzie inaczej brzmieć, co nie? Spójrz na podłogę, zobacz jaki piękny obsydian. Czy mamy tu coś jeszcze wspaniałego? Czy w Netherze...
No jak na razie nie, ale...
Dobra, widzę, że tu jest...
Nie mamy. Ogólnie mamy rozplanowane, że od 19 zaczynamy robić wszystko w Netherze.
Dobra, wejdę do środka. Mhm, dobrze, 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 więc generalnie... O, ej, ej! Ja nie chcę nic spoilerować! W sensie, nie wiem, byliście w Netherze już?
Tak.
No właśnie, coś czuję, że niektórzy będą dzisiaj siedzieć tutaj. Dobra, zróbmy kolejny challenge teraz. Słuchajcie, proszę wszystkich o wejście na na siurka, przepraszam. Słuchajcie, pierwsza osoba, która stworzy beacon, otrzyma $250.
Jeśli mam takie pytanie, czy ciebie coś pogniotło?
Nie, mnie popierdolło. Jakbym był widzem, który specjalnie daje lajka, żebyście mieli pieniążki na serwerze, to ja bym zagłosował na nie, bo ten most jest totalnie paskudny.
Jak tak można? Ja mogę cię zaraz wyzywać ogólnie.
Ja wam pokażę, jak zbudować ładny most. Patrzcie, teraz każdy w komentarzu.
Co ty masz do moich filarów?
Teraz każdy w komentarzu pisze: Yoshi, ale jesteś turbo kozakiem.
Nie piszcie tak.
Nie piszcie.
Na kiemce można budować.
Proszę zamknąć mordy. Macie tu szkło.
No i po co to szkło?
Aha, modern.
No co po co szkło? Jak ty szkło chyba wciągać tylko chcesz.
Ale to tylko czarne.
Nie, nie wciągam szkła.
Brzydkie.
No tylko czarne przychodzi sobie.
Mi się to nie podoba.
Wy jesteście
Dokładnie.
Zbuntujmy się, zróbmy protest.
Dobra, to robimy projekt czarnego mostu, patrzcie. Czarny, wszyscy myślą, że jestem gejem. Smutne.
Bo jesteś.
A nie jesteś?
No właśnie, to prawda.
No właśnie.
Myślałam, że jesteś.
A to nie jest prawda?
Dobra.
Ruszyć dupę macie jeszcze do 21:37 niedużo czasu. A no i jeszcze jedna sprawa, słuchajcie, mianowicie kończy się konkurs na hulajnogę elektryczną za prawie 2000 zł, więc jeśli chcecie ją zgarnąć całkowicie za darmo, wbijajcie w link, który znajdziecie w opisie, zaobserwujcie nasze Instagramy i zgarnijcie hulajnogę całkowicie za darmo. Ponadto rozdajemy jeszcze Minecrafty Premium, więc jeśli nie macie Minecrafta Premium, to polecam zaglądnąć właśnie opis.
Dość.
Minęły 2 godziny, a ja wpadłem na genialny pomysł, żeby trochę urozmaicić ten wspaniały odcinek Boży, więc ogółem, słuchajcie, mamy wspaniałą komendę, taką jak Vanish i mamy również w ręce chociażby Creeper Spawn Egg. Więc moi drodzy, prank na widzach numer 1 na tym serwerze. Generalnie tak, w tym momencie, jak widzicie, jest tyle osób, które nadal budują. Widzę, że tutaj już most zmieniony, tylko ja muszę na tym Vanishu sobie tak, wiecie, polatać, żeby oni mnie totalnie nie widzieli. Dobra, i tutaj mamy, słuchajcie, osoby, które kopią siurka. Mamy tutaj Monisie i mamy tutaj kolejną osobę i wydaje mi się, że to będzie idealny moment, żeby spuścić im tam na dół Creepera. Dobra, Creeper numer 1, let's go. O nie! O! <laughs> Ja pierdzielę! O nie, ja muszę wejść na Discorda. Wiem, zmutowany, oni mnie nie usłyszą, oni nie wiedzą, co się dzieje teraz. Ja pierdzielę, ale genialne. Dobra, słuchajcie, w takim razie przechodzimy przez portal. Teraz tak, czy jeśli użyję jajka...
Tak,
Typają się creepery. Creepery wychodzą z portalu! Creepery wychodzą z portalu! Ej, dobra, słuchajcie, prank numer 2. Creepery przechodzą generalnie przez portal.
Wróciłam i mam takie Cichutkie pytanie, kto mnie zajebał?
Creeper.
Ja pierdzielę, nie mogę. Dobra, tepamy creepery, tepamy creepery.
Tu chodzą pigmeny.
Tepamy creepery przez portal.
O chodzi?
Co?
Monia!
Co tam jest dużo tak tych creeperów?
O co chodzi? Wyszły chyba z 10 creeperów z tego portalu.
Nie wiem, fajnie było w sumie.
Już jest na serwerze?
Ej, dobra, słuchajcie, w takim razie zrespmy im coś innego. Dobra, robimy w takim razie Wither Skeleton Prank i plus creepery. Dobra, i przełazimy.
Możliwe, że jest na Vanishu, bo mnie ktoś ten podpalał.
Co
Co tu jest?
To Yoshi, to jest Yoshi na bank.
Ale nie ma go na serwerze.
Nie ma tego na serwerze.
Tak, to czemu szkielet czarny?
Nie ma Vanisha czasem?
Ja patrzole. Ej, dobra, słuchajcie, teraz 200 IQ prank. W momencie, kiedy ktoś wejdzie do piekła, to będzie bardzo dużo gastów. Uwaga, gasty, let's go.
Czekajcie, muszę skończyć swoją pizzę hawajską.
Smacznego.
Nie chcę nic mówić, ale jak się idzie do Netheru, to w portalu jest dziura, dwie kratki.
O Yoshi!
Nie mów, że się naprawdę nudzi.
O cholera.
Ej, dobra, jest noc. Spawnujemy hordę zombiaków w takim razie.
Widzicie, ile tam jest zombie? Nie, Boże.
no. Pomóc wam w czymś?
Horda zombie, let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Lecimy z zombiakami.
Nie, te... Yoshi mnie żeby mnie zabiły te zombie. Nie, to jest w ogóle, nie.
Kurwa, podpaliłam kogoś.
To nieźle, to nieźle.
Błagam was, ogarnijcie Yoshiego, bo ja umieram.
Ta jak się pulta w ogóle do mnie.
Jezu, tam jest ta horda. Ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
Hej.
Kara boska.
Ja nie mogę już Bo nie mogę już grać.
Ma ktoś enchanting?
Zdemaskowany.
To się wkopałeś, Yoshi.
I on cały czas był tutaj na serwerze.
Dobra, odpalamy mikrofon teraz. Co się do mnie pultacie, frajerskie chmury?
Ajajaj.
Ja na Vanishu stoję, debile, i timelapsa robię z budowania. A wy się sracie do mnie. Ktoś was wchwali, a wy się na mnie pultacie.
No.
No. Na co tak kampicie, panowie?
Na lidera.
Na to?
Ale mam już.
Życzę powodzenia, chcę zobaczyć pierwszego Withera zrobionego.
Boże, ale bym chciała.
Oj, oj, oj. Jak wy go na dwa baty bierzecie potężnie. Wspaniale, chłopaki. Dobrze.
Droga śmierci.
I uwaga. Wypadła gwiazdka, czy nie?
Dawaj gwiazdkę.
Czy beacon będzie stawiany na spawnie, czy nie będzie stawiany na spawnie? Patrz, wręcz mi beacon, Wojtku.
Nie dawaj mu, ukradnie.
Nie, nie dawaj!
Złodziej!
Co jeszcze?
To jest scam, to jest scam.
Dobra, patrzcie, szkło dajemy. Proszę się odsunąć, proszę się odsunąć. O, oczywiście, Że tak.
tak.
O,
Dobrze, w takim razie osoby, które zrobiły beacon do mnie. Bo wiem, chłopaki, że wy mieliście czaszkę Withera. W takim razie mieliście 4 godziny, żeby zbudować coś wspaniałego. Czy jesteście z siebie dumni? Napiszcie na czacie, proszę. <laughs> Nie. <laughs> Dobrze. Generalnie tak, ja bym chciał powiedzieć do widzów oglądających, że przypominam, im więcej lajków zostawicie, tym więcej te wspaniałe osoby dostaną pieniążków na serwerze, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i dobra. W takim razie Monisia, oprowadź mnie znowu, bo ty chyba lidowałaś tutaj, więc no.
Więc
Pokaż mi tutaj. No teraz jest ładniejszy oczywiście. Most imienia Siurków 100. No taka nieśmieszna nazwa, ja bym to wolał nazwać most imienia twojego starego. To by było śmieszne na przykład. Tutaj generalnie widzę, że tak, że Siurek całkowicie zabłysnął, więc wspaniale.
Tak.
No nie wiem, w sumie widzowie, macie tutaj ankietę w skali od 1 do 10, jak bardzo dobrze lub źle oceniacie ten budynek. Możecie głosować. Co jest po drugiej stronie, bo po drugiej stronie jeszcze nie byłem tak naprawdę.
Nie chcesz tam być, ale no.
Dobra, wchodzimy. Dobra, jesteśmy w takim razie. Itemki z Netheru. A, dobra.
A więc tak, Tutaj mamy główny budynek.
Ej, ale to jest ładnie, w ogóle to jest mega fajnie zrobione. Mega fajny ten portal, podoba się to dla mnie. Dobra, gdzie mamy główny budynek? Tutaj mamy, tak?
Jezu.
Love is love. Odsuńcie się, halo, bo was zaraz was na łeb będę walił. Dobra, słuchajcie, walę was na łeb, jak się nie przestaniecie bawić.
Mogę jedną pałę?
Proszę się nie bić. Love is love, tancerka obecna, 18:02. A, dobra, okej.
<laughs>
To wspaniale się bawicie. Tu jest prywatny pokój.
Tak.
O, wspaniały.
Tutaj jest droższa cena jest.
Droższa cena.
Tak, Balkonik.
Ty jesteś tą tancerką.
Będą fajty.
Ja zostanę tancerką.
Ojej. Ojej. Co to jest? Sklepik, itemki. O, widzę, że bardzo dobrze zrobiliście sklep. Czemu te skrzynki są zabezpieczone, proszę mi powiedzieć tylko.
Ponieważ jeszcze się nie ogarnęli wszyscy.
Dobra, Monisia, za przekleństwo nieładne. Dobrze, okej, w takim razie słuchajcie, generalnie tak. No spoko tu jest, w sensie, no nie, no podoba mi się tutaj, przynajmniej jest coś w neterze zrobione, nie? Mam nadzieję, że będziecie tutaj to rozbudowywać. Dobrze, w takim razie proszę stać w miejscu. Proszę w takim razie naszą wspaniałą moderatorkę Kaczuszkę, chodź tutaj. Mianowicie to jest banknot 1000 dolarów, który wygrałaś. Gratulacje, bo Wygrałaś poprzednią konkurencję, więc klap klask na czacie wszyscy możecie...
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Daj!
Drugie miejsce.
Dziękuję.
Dobra, fajerwerki. Fireworks, macie tutaj fajerwerki. Możecie nawalać jak debile. Drugie miejsce zajmuje, zgadujcie kto.
Kuksionek.
Kuksionek.
Kuksionek, brawo, zapraszam do mnie, Kuksionek.
Ale nie ma go.
Nie ma go.
Nie ma. Kolejną osobą jest Domek 07, jej chyba też nie ma. Chaos, proszę bardzo. Tutaj za zbudowanie beaconu Bożego. I teraz Wojtuś, gdzie jest Wojtuś? Gratulacje w takim razie, wy chłopaki zrobiliście pierwszy beacon na serwerze. I teraz dwie konkurencje. Kto chce wziąć udział w zabójczej konkurencji? Możecie umrzeć, ale Możecie wygrać $100, jak się wam uda.
tak.
Ja chcę, ja.
Ja chcę umrzeć.
Ja wiem, co to jest, to będzie walenie wiadra.
Dobra, czekajcie. To będzie, uwaga, konkurencja w walenie wiadra. Proszę w takim razie każdego chętnego o wzięcie wiadra. Postaram się o błogosławieństwo Grafa, najwspanialszego youtubera z 200 punktami inteligencji w świecie rzeczywistym. Jak komuś się udaje wiadro, dostaje $50. Po kolei w takim razie. Monisia, cyk. Dobra, Wojtuś, skakaj. Weźmiesz itemy Monisi. O, do Wojtek. Wojtek! Mówią, że nigdy nie jest dobrze, Wojtek.
Nigdy nie jest dobrze, Wojtek.
Soka, skakaj. Uwaga. O, dobrze. Proszę, banknot leży na ziemi. Kolejna osoba. Olku, skakaj. Dawaj, wal wiadro, wal wiadro. Dobrze! Kolejna osoba wali wiadro. Kodu Kushi, masz ciężki nick jak ja. Dawaj, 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 dawaj. Cardri, dawaj, skakaj, wal wiadro, walisz wiadro. Konkretne wiadro. Dobrze! King Dave, dawaj, skakaj, walisz wiadro. Walisz wiadro, mordo, walisz wiadro. No i druga osoba. Dobrze, mamy kolejną osobę. Magiku. Proszę bardzo, wiadro walone. O, dobrze. Co wy robicie? Proszę. <laughs> Co się stało? Co się stało? Dobra, Sophie No, dawaj, skakaj, skakaj, cyk, uwaga. <laughs> Kolejna osoba, Chaos, dawaj Chaos.
Proszę się nie śmiać ze mnie.
Dobrze, Chaos, łap banknot Chaos. Dobra, Wochu, dawaj, walisz wiadro, walisz wiadro, błogosławi cię Citrox w tym momencie. Dobrze, banknot dla ciebie. Kolejna osoba, nasza wspaniała moderatorka z kaczuszką, dawaj, cyk, walisz wiadro. Dobrze, kolejna osoba, Walak, wal. Tak jak Pan Jezus powiedział. Bluik, wal wiadro, cyk. O, no niestety, niestety. Ciachurek, dawaj, ciachaj, ciachaj. Wal wiadro! A! No niestety. Drogdan, przyjacielu, znamy się ile?
Ponad 10?
18 lat się znamy.
Mogę go
5 lat, 5 lat mieliśmy, czy tam 6.
Dobra.
Drogdan, wierzę w ciebie. Dawaj, Drogdan. Dobrze! Dobrze, bardzo dobrze. Valentos, wal. Tak jak Pan Jezus powiedział. Cyk. Do wody wpadł, no niestety. Aromi, dawaj. Cyk.
I uwaga, no niestety, niestety. Następna osoba, Monisia, cyk, zeskakuj. Walisz, oj, no i niestety ponownie Zephyrin, dawaj, wal wiadro potężne. Zephyrinowi się udało, brawo, brawo. I ostatnia osoba, kto tu, tutaj.
Ja chcę jeszcze iść.
Nie ma już drugiego walenia wiadra, no. Wszyscy musicie zdjąć zbroję w tym momencie. Generalnie tak, jest pewna rzecz, która jest totalnie przewalona i możecie stracić cały ekwipunek, ale może się uda tak, że nie stracicie. Maksymalnie trzy osoby, trzy pierwsze osoby, Ciachurek, Kodokushi i King Dave. Resztę proszę o stanie tutaj, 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 na tej górce. Możecie sobie taką
Trybuny.
platformę zrobić. Sprawa jest taka, możecie wygrać 100 dolarów teraz. Patrzcie, wypłacam te 100 dolarów. Dobra, i teraz tak, ja już wam daję te dolary. Proszę zamknąć oczy, odwrócić się tutaj, w ten sposób. Uwaga, na 3, 2, 1 otwieracie oczy i wbiegacie do rowu i robicie Spartę. Dobra? Gotowi? 3, 2, 1, skok! Lecicie, lecicie, wskakujecie, wskakujecie, szybko, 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 szybko. Jazda, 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 jazda. Dobrze. Oj, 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 jedna osoba. Więc dobrze, w takim razie ja dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Dziękuję wam też, wspaniali ludzie. W następnym odcinku w ogóle dowiecie się, ile zarobiliście, bo to wszystko zależy od widzów. Instagram YoshihitoMayo, koniecznie subskrybujcie. No i jeśli kupicie sobie wspierającego za złoto 99, wystarczy wbijecie na Discorda i się dogadacie na przykład z Monisią, bo ona jest koks i ona lubi was dodawać na serwer. Bardzo mi się zwierzyła dzisiaj, że bardzo lubi.
No jasne, uwielbiam to robić, to moja pasja.
Elo!